Siemanko wszystkim, witam was bardzo serdecznie na filmie kolejnym informacyjnym, ponieważ no problem, wyobraźcie sobie, został rozwiązany tutaj. Jak pewnie widzicie już po aktualizacji właśnie tutaj tytułu. No okazało się, bo dziękuję za wszelkie propozycje, ale okazało się, że to coś malutkie było właśnie tym problemem z tym kurde komputerem i dlatego nie chciał się uruchomić. Dlatego też z tej okazji będzie jutro o 14:30 live'ik z ukrytym tak zwanym korkiem, bo ten, kto oglądał Kulfona i Purposza, to wie, o co chodzi. Także no, to by było na tyle. I jeszcze raz dzięki za wszelkie propozycje, które mi pomogły. No i zostawię ten filmik. Będzie dla mnie przestrogą i dla innych może okazać się pomocny. Na razie.